Siemanko. Mamy dziś 100. subskrybenta, więc taki jubileuszowy odcinek. Nie mam za bardzo czego nagrywać, bo w sumie autka mamy w miarę gotowe. To może opowiem o moim nowym nabytku, moim jesienno-zimowym wojowniku, którego będziemy usprawniać. Postaram się to wszystko właśnie poogrywać, bo autko jest teraz nieciekawe, a będzie bardzo ciekawe. Tadam! BMW E46 318 Ci. Furka 100% seryjna, troszkę zaniedbana, była tania, więc jest bardzo fajną bazą na gruza. Na tylnej kanapie ktoś się zeżygał. Środek nie jest zły, są sporciki, jest taka kierka. Będę sobie ją wymieniał na taką kierownicę, którą dostałem kilka lat temu od Agatki na urodziny. Udało mi się później odkupić, bo ją włożyłem do jakiegoś auta, takie ceregiele. To na tej kanapie było właśnie zażygane. Kąsek podsufitki jest obrzygany. No, jakieś tam takie te. No i co? I opowiem wam, jaki jest plan na tą furkę, ponieważ pod maską jest niezawodne i legendarne M43. Tak, to ta bestia, która tak pięknie mruczy. Na ten moment zostaje wolno ssące. Później będę go chciał doładować turbosprężarką, zamontować ją u góry, mieć z tego 200, 230 albo 250 koni, coś takiego. Myślę, że się to uda. Dużo ludzi już to turbi. W głowie mam cały plan, jak to zrobić. Więc zobaczymy. No ale na razie tak, muszę wymienić jeża, bo nie ma ogrzewania i parują mi szyby. Muszę kierowniczkę wymienić, łapkę zamontować. Będę chciał zamontować łapkę odwróconą, tą taką malutką od Błażeja, schować ją ładnie pod plastyczki. Gwintik by się jakiś przydał, bo strasznie buja. Wyciek płynu chłodzącego mam z silnika z tyłu, z takiego króćca. No, dostęp jest tam taki mocno średni, więc to tak troszkę później sobie może zrobię. No, kompletowanie gratów do turbo to wiadomo. Aha, tarczę klocki muszę zrobić od razu, no bo po prostu, kurczę, już przestały istnieć i będę sobie to robił dzisiaj. Jak z tej strony jeszcze nie jest najgorzej, tak z tej strony jest już bardzo źle, także nie da się za bardzo tym autem jeździć, bo wszystko robisz tak. Buru, szuru, buru, szuru, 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 buru, szuru, buru, szuru, buru. Potem jak nie hamujesz, to wszystko ok, jak hamujesz, to robisz szuru, buru, szuru, buru, szuru, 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 buru. Więc tak, zdemontuję sobie tarczki i będę wiózł je do pana, który mi je przetoczy. Klocuszki przyjdą z Intercarsu i to dzisiaj ogarniemy. Dupka w górze. <clears throat> Tak się ta wspaniała tarcza prezentuje. Tak średnio bym powiedział.
No, hamulce sobie szlifujemy. Tarczki niestety będą musiały być nowe, bo tokarz będzie dopiero w przyszłym tygodniu, więc nie możemy sobie czekać z rozebranym autem. Przyszlifujemy to, przyszlifujemy to, jakoś to pryśniemy, żeby to zabezpieczyć troszkę i tyle. Najlepszy szpraj do wszystkiego. Do wszystkiego. Jakby ktoś pytał, dlaczego maluję zaciski na złoto, a nie na inny kolor, to po prostu taki spray mam. Więc takie będą też zaciski. Logiczne i proste.
Lubię sobie właśnie wymyć takie nadkole, żeby później przy następnym serwisie gdzieś tam łatwiej się wszystko serwisowało. Bo ten piach nie leci na oczy, to wszystko, no tutaj wiadomo, że z hamulcy idą. Jest ten pył taki, ja go lubię też właśnie wodą sobie spłukać, jak mam możliwość, mam czas, zawsze będzie lepiej.
Oh boy. You know, I know you're making up the truth.
Sylwii, przyjdziesz mi pomóc troszkę?
Mhm.
Co będziesz naprawiać ze mną?
Auto. Nie ma obaju.
To mamy się musisz zapytać. Patrz, tutaj sobie pomalowałem takie już części na złoto sprayem, ale będę jeszcze malował. Ty lubisz malować, nie?
Mhm.
To będziesz robił psik psik?
Mhm.
To musisz mieć arbaj, bo tak to wygląda jak ślicznotka. A musisz się pobrudzić, tak jak tata. Dobra?
Dobra.
A z czym mam na tarczki? To biorę się za tego gada. Jesteśmy w miejscu, które uwielbiam odwiedzać, czyli dom moich rodziców i mój wspaniały magazyn części. O tak. Jeżu, gdzie jesteś? Jeżu! Jeżuś, gdzie jesteś? Agata, kto dzisiaj znajdzie jeża?
No.
Ten ma 100 złotych na przepierdzielenie.
Randkę dzisiejszą. Na randkę.
Co?
No, na randkę dzisiejszą.
Na dzisiejszą randkę.
Będziemy grać w to, pójdziemy rzeczywiście do tej Biedronki, bo trzeba kupić masło na promocji.
Poczekaj, bo cię nagrywam.
No dobrze.
O, teraz no.
Mówię, że jest masło na promocji, więc możemy jechać do Biedronki, więc możemy to już tam zagrać.
To trzeba zapierdalać do Biedronki, no.
Ale to ja bym musiała paznokcie zrobić.
Dobra, ja... Tak wygląda ten jeż.
Tak ma powiem, ale nie.
Nie, ja wiem, gdzie będzie. Ale ci nie powiem.
Cicho.
Dobra, wyłączam nagrywanie i szukam.
Mam!
Ja tu oglądałam w tamtych rzeczach.
Mam!
Teraz miałam oglądać. Ja tu teraz szłam.
Kto jest zwycięzcą, Agata? Ja jestem zwycięzcą. Kto jest zwycięzcą? Ja jestem zwycięzcą.
Nie, kierownica.
No. Jestem zwycięzcą i mam jeża! Hej! Gagacji, Gagarinku.
Kto tu to dał? Jak ja tu zrobiłam piękne przejście.
Masz. Potrzymaj sobie. Mati to dał. Potrzymaj. Zatańczę teraz coś dla ciebie. Zatańczę coś dla ciebie. Taniec zwycięstwa, taniec zwycięstwa. Za 100 zł kupię sobie dzisiaj na naszą randkę, to się nagrywa. Za 100 zł kupię sobie dzisiaj na naszą randkę. Nie wiem. Jeszcze mam czas na zamyślenie. My tu o randkowaniu, a to trzeba... No, nowe tajle! Tarczki oczywiście nie od tokarza, bo tak jak mówiłem, niestety tokarze mają pełne ręce roboty. Najtańsze tarcze, jakie były dostępne, czyli ABE, tylko w wersji Performance, czyli kosztowały 15 zł od... Nie, przepraszam, 25 zł od kompletu więcej. Jarzma wyczyszczone, pomalowane, tak samo sprężynki, wyczyszczone prowadnice, nowe śrubki montażowe do tarcz. Bardzo nie lubię, jak te tarcze latają. Tam jedna śrubka poszła, ale udało mi się zwiercić nowe klocuszki i mam nadzieję, że to będzie hamowało. Taka anegdotka, klocki Febi były na promocji w Intercarsie. Już wiem, czemu były na promocji, bo z pudełka wysypała mi się jedna blaszka. Zobaczymy, czy to będzie banglać. Powinno, więc ja bardzo lubię to określenie. Patrzcie na to. Tak. Jak już wydajesz 300 zł na swojego zimowego wojownika, to niech te hamulce wyglądają chociaż jak $1 000 000. Klocki 70 zł, tarcze 225, materiały pomocnicze 4,69. Chłopie, nowe. Jak to wygląda? Panie złoty.
A wyłączyć tego, nie?
Teścik nowego jeża.
Akumulator, z tego co pamiętasz.
Mama, działa!
Elegancko. A więc tak. Lista. Jeż ogarnięty, kierka ogarnięto, tarcze, klocki ogarnięte. Zostało gwint, wyciek płynu, kompletowanie gratów do turbo. I tyle. Składamy i jedziemy się kulnyć. No. Świecą mi tu po oczkach, ale tak, E46 gotowe. Byłem się nawet przejechać z moim kolegą Adrianem. Upala sobie to na suchem, także wszystko działa zajebiście i Waronidas się robi, to będziemy dzisiaj może coś tego, no.